Siemano widzu, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, o tak. I dzisiaj sobie oczywiście zagramy w Brawl Stars. I co? Największej ilości pucharków mamy Colta, mamy Meg, mamy Spike'a i mamy Sandy. I dzisiaj wbijamy Leoniastego. Albo tym, albo tym skinkiem. Przez cały czas grałem tym, to teraz zagram sobie tym. Okej, jest taka mapka. dwanaście pucharków. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie. Potem będzie Mortis do wbicia na osiemset, a następnym będzie Dynamike. Okej. <clears throat> Ja sobie tutaj postawię. Okej. O, idzie szelka. O nie. No. To przegrałem. O, Big Brain! No nie, no ale... Dobra, plus dwa. dziewięćdziesiąt, ale wy to widzieliście? Co ja tam zrobiłem? I to jest właśnie to. Dlatego właśnie trzeba stać na środku, a ja zrobiłem bardzo, bardzo źle, no bo nie poszłem na środek. Ile ich jeszcze? Co jest? No dobra, no ja nie pogardzę. O. siedemset dziewięćdziesiąt. Jeden win i to mamy. No jestem ciekawy, jak to pójdzie. Okej, zbierzmy sobie tam od razu obok. By ktoś nie wiedział, no to ja strzelam takimi właśnie koszyczkami. Nie wiem, czy go atakować. Dobra. Okej, dostał.
Okej. Dobra, jest zabity. Ja w krzaczkach chodzę szybciej. Dobra, tutaj też jestem szybszy. <clears throat> Dobra. Wielkie starcie. Teraz to jest moje być albo nie być. No i jestem nie być. Chyba? No jestem nie być. dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków. Teraz mogę mieć piąte miejsce, dostanę plus dwa pucharki, jest git. Żeby tylko z tego nie spaść, no. Wczoraj cały dzień wbijałem, dzisiaj jest dziesiąta i wbijam od dziewiątej. Wow, czyli że on ma ten gadżet. Ja nie chcę wchodzić w ten teren z krzakami. O, Emz. Się z nim nie za bardzo lubię bić. Okej. Plus power cube. Kieł. Chyba tak się on nazywał. Wiem, że jednym jego gadżetem jest popcorn, ale drugim nie mam pojęcia, co jest. <clears throat> Znów tego użył. Okej. Dobra, już mam, już mam. Ale dobra, postaramy się wygrać. Tego będę miał na pierwszym. O nie. Dobra, top dwa, ale i tak mam go na pierwszym chyba.
Tak! Leoniasty jest na pierwszym. Dobra, zagrajmy nim jeszcze jedną gierkę, żeby nie miało osiemset dziewięć, tylko nie wiem, jakąś ładną osiemset dwanaście, osiemset piętnaście. Nawet jak przegram yy, na ostatnim miejscu, to i tak nie spadnę z osiemsetki, więc... Okej, już widzę, że nie zginę za szybko. <clears throat> O dobra, mogę jednak zginąć. W tą stronę wam leci w linii, a tą stronę się tak rozpryskuje. Okej. Więc lepiej iść w tą stronę, bo w tą tak się wam rozpryskuje, a w tą to wam tak strzela porówni i możecie go o wiele, wiele więcej obić. A tutaj jak nie macie jak, no to możecie tak, no to mu też myślę, że coś zadacie. Wow. Garuś. Tak to my się nie bawimy. No i dobra, no i czwarte miejsce na ile dostanę? Nie plus pięć, plus cztery, dobra. osiemset szesnaście, dobra, może być. <clears throat> A my osiemset szesnaście, osiemset cztery, osiemset dwa, osiemset jeden, osiemset jeden. Let's go. I co, no i Leoniasty zostaje moją najlepszą i naj... No i Leoniasty zostanie najlepszą moją postacią, która jest wbita na pierwsze miejsce. W ogóle jakbym chciał mieć tego dwa, to muszę zdobyć tylko cztery pucharki. Dobra, i ciekawe, bym go mógł mieć na dwudziestym. Dobra, okej, widzowie, to to by było na tyle. Wbiliśmy Leona. Narka.